Cześć wszystkim! Jak zwykle u mnie kompostowanie. I zobaczcie, mam tutaj te dwie pryzmy, które przerzuciłam. Jedną, która jeszcze nie jest przerzucona i którą będę za chwileczkę przerzucać, ale to, co Wam chcę pokazać. Ta pryzma była przerzucana pięć dni temu w poniedziałek. No i temperatura wynosi pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Ale teraz zobaczcie, dla porównania mamy pryzmę, którą przerzucałam prawie dwa tygodnie temu, bo w, no powiedzmy półtorej tygodnia. I ona ma idealną temperaturę w granicach pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Więc taką pryzmę zostawiam, niech się tutaj to wszystko przerabia. Jeżeli jest właściwy proces kompostowania, no to nie ma co tam kombinować, nie ma go co przerzucać, podlewać, bo jak widać wszystko dobrze pracuje. Zobaczymy sobie dla porównania też tą pryzmę, która nie jest przerzucana, jaką ona w tym momencie ma temperaturę. O, zobaczcie, jak szybko spada. No, czyli pewnie będzie gdzieś w okolicach trzydziestu stopni albo i nawet trochę niżej, czyli mniej więcej temperatura otoczenia. Dlatego e, warto przerzucać, żeby to wszystko napędzić. E, I co ciekawe, jeżeli chodzi o tą e, pryzmę, to ona była chyba ze trzy tygodnie temu przerzucana. E, a mi zależy na tym, żeby w miarę szybko to poprzerabiać, w związku z czym zabieram się do pracy. O, widzicie, stanęło na trzydziestu stopni. Na trzydziestu stopniach. Część pryzmy już przerzuciłam, e, po to, żeby Wam pokazać, e, jak wygląda. Na zewnątrz trawa, a w środku już bardziej przerobiona materia. E, wilgotność widać, że jest całkiem fajna. Takiej właśnie gąbki, którą, jak, o widzicie, jak wycisnę mocno, to pojawia się woda. I to jest najlepsza właśnie em, wilgotność. Nie jest zbyt mocna, bo musiałam naprawdę zacisnąć, żeby z niej coś wycisnąć. E, ani też nie jest sucha, dlatego jestem pewna, że jak przyjdę tu w poniedziałek, dzisiaj mamy sobotę, czyli za dwa dni, to temperatura powinna być dużo wyższa niż te trzydzieści stopni, które było przed momentem. Dziś przynajmniej jak przerzucam trawę, to nie pada deszcz. Bo ostatnim razem jak przerzucałam trawę, to po prostu tak smokłam. I jeszcze w dodatku zapomniałam o tym, że wyniosłam na zewnątrz pranie i wszystko trzeba było robić na nowo. Bałam się, czy nie przeziębię się, bo puścił naprawdę solidny deszcz. Ale właśnie powiem Wam, że ja lubię e, robić kompost, przerzucać kompost właśnie wtedy, kiedy jest deszcz, dlatego że on przy okazji nawilża mi pryzmę. Jak wiecie, ja tutaj na działce nie mam za dużo możliwości, jeżeli chodzi o wodę. Jedyne moje źródło jest na samym dole, jakieś sto pięćdziesiąt metrów, e, przepraszam, jakieś sześćdziesiąt metrów w dół muszę iść. E, no, no to trochę trzeba się nachodzić, żeby przynieść dwie konewki wody, a na taką pryzmę trochę tej wody trzeba, w związku z czym najczęściej po prostu zostawiam pryzmę taką, jaka jest i ta wilgoć z trawy musi wystarczać, ale jak macie dostęp do wody, no to macie dużo większe możliwości. Ja teraz przerzucając widzę, że tutaj w mojej pryzmie są koleżanki, których nie będzie przy wyższej temperaturze, ale teraz kiedy jest trzydzieści, kiedy jest trzydzieści stopni, no to one, jak widać, tutaj czują się wspaniale. Wrzucę je do tej części, która już jest przerzucona, ale jak tylko się podniesie temperatura, one będą uciekać, gdzie pieprz rośnie, i w ich miejsce wkroczą inne organizmy e, typu dżdżownice, e, przepraszam, na miejsce dżdżownic wkroczą inne organizmy typu e, grzyby, promieniowce, bakterie. E, właśnie po to też to wszystko przerzucam, żeby pięknie nam się ta materia znowu nagrzała, pozbyła patogenów i dzięki wyższej temperaturze też szybciej przerabiała. Nie zapomnijcie, żeby w trakcie przerzucania podrzucać sobie o w ten sposób w powietrzu, dlatego jak sobie tak zrobicie, będzie się fajnie mieszać. Nie jest to konieczne, bo jakiekolwiek przerzucanie i tak już powoduje, że to się wszystko miesza. Natomiast w ten sposób podrzucając, no macie po prostu większe o, rozmieszanie tych wszystkich materiałów, a jak najbardziej to sprzyja przerabianiu, dotlenianiu pryzmy i też rozdrabnianiu materiału, nie ukrywajmy. Co tutaj się zadziało? Coś tutaj, jakieś zwierzątka u mnie w pryzmie poza dżdżownicami, ale to jest normalne. Teraz już nie ma zajęcy, ale wcześniej w poprzedniej pryzmie ewidentnie coś się tam zadomowiło. Nie wiem co, bo tej pryzmy nie ruszałam. Jak widzę, że jest tam jakieś żyjątko, to po prostu to zostawiam. Niech sobie żyje, niech się rozwinie. A jak zobaczyłam, że już te komory, te nory, czy jak tam im powiedzieć, te ich domki się zapadły, no to wiedziałam, że już jest moment, gdzie ich tam nie ma i że już mogę się spokojnie zająć kompostem. Och, patrzcie, jakie tutaj mam duże gałązki. Możecie je zostawić, dzięki czemu będzie lepsze napowietrzenie. Ja tutaj do tego kompostu dałam właśnie gałązki ze względu na to, że ten kompost początkowo był dwuletni i zależało mi bardzo na tym, żeby nie zbiła się zbyt mocno ta pryzma.
Tylko właśnie, żeby była jak najmocniej napowietrzona, bo pamiętajcie, jak pryzma się pozbija, to jest duże ryzyko, że będzie gnić. I wtedy będą procesy zachodzić w tej pryzmie, na których nam nie zależy, procesy gnilne. E, tak jak Wam powiedziałam kiedyś w e, takim dosyć obszernym materiale o kompoście, a mianowicie o wytwarzaniu się siarkowodoru. Na nim absolutnie nam nie zależy w trakcie kompostowania. Jest to coś niepożądanego, więc e, chodzi o to, żeby w naszym kompoście, w naszej, naszej pryzmie kompostowej zachodziło butwienie, proces butwienia materii, a nie gnicia, czy też fermentacji, tak jak w przypadku bokashi. Więc pilnujmy tego, żeby właśnie to napowietrzenie było jak trzeba, a nie żeby była to zbyta, zbita pryzma. Także ja przy okazji takiego przerzucania mam możliwość skontrolowania, jak wygląda nawodnienie w takiej pryzmie, czy tam faktycznie coś tam się zbyt mocno nie pozbijało, a takie większe gałązki przerzucam sobie. E, dlatego wyrzucam właśnie teraz z kompostu, bo on już nie będzie dwuletni, nie będzie tutaj zalegał e, długo, tylko po prostu e, będę sobie w miarę regularnie przerzucać. W tamtym roku mniej miałam kompostu, bo bardziej uprawiałam warzywa. W tym mam dużo zbóż, w związku z czym nie mam za dużo roboty przy tych grządkach. Przy ziemniakach też jakoś wiele się tutaj nie muszę napracować. Chodzi tutaj głównie o plewienie, w związku z czym mogę sobie pozwolić na inne rzeczy, czyli właśnie na kompost. Mam też świeżą dostawę obornika, bo u mnie obornik to podstawa. Uwielbiam na nim uprawiać, rosną wspaniale warzywa. Właśnie powiedzcie mi, czy bylibyście zainteresowani takim obszerniejszym materiale, materiałem o oborniku, czym jest obornik, jak go stosować, jego właściwości, zalety, wady, tego typu właśnie materiał, tak jak właśnie przygotowuję Wam o kompoście, bo zauważyłam, że wielu z Was zachwyca się właśnie kompostem, gdzieś tam olewając temat obornika, a on też jest wspaniałym materiałem naturalnym, doskonałym pod uprawę warzyw, nawet korzeniowych, ale nigdy w pierwszym roku po oborniku, tylko w latach następnych. Ja w tym momencie mam właśnie całe takie duże poletko ziemniaków, które rośnie na oborniku. Obornik był już u mnie w tamtym roku na tej grządce.
I e, na części z nich miałam posadzone dynie, a część była po prostu okryta. E, I w tym roku całość przeznaczyłam na ziemniaki i zobaczymy, jaki będzie efekt. Już pierwsze jadłam z tego poletka. Bardzo fajne, smaczne. Oczywiście na razie mikroziemniaczki, ale za to jaki smak. Dzisiaj właśnie też zamierzam sobie wziąć na kolację właśnie swoje ziemniaczki. W piekarniku już właśnie sobie dochodzi kurczaczek, w związku z czym sama natura, bo to wszystko mamy z własnego, powiedzmy, <laughs> no, mini gospodarstwa, ale mam na myśli nie gospodarstwa rolnego, ale domowego. A co swoje, to swoje. W związku z czym będzie dzisiaj zdrowo. Dobrze, ale wracając do kompostu. Zobaczcie, rozmawiam sobie z Wami. E, przerzuciłam już niemało pryzmy, a tak naprawdę nawet nie jest to połowa tego materiału. Więc jeszcze trochę pracy przed nami. Trochę schodzi z takim przerzucaniem pryzmy. Chcę Wam pokazać właśnie, jak to wygląda w realu, na żywo, jak ja to robię. Też poomawiać, żebyście zobaczyli, po co, po co to robię, żebyście też zobaczyli na bieżąco, jak ta pryzma wygląda. Że ona na początku nie jest taka wspaniała. Nie jest od razu materiał taki, jakby się chciało, czyli taka ziemia. Niemniej jednak wcale nie ma tutaj źle. Już co nieco się pojawia, dlatego że tam, z tego co pamiętam, to nie był świeży właśnie materiał, tylko już swoje odsiedział. Ha, jak to brzmi. Już troszeczkę się tam poprzerabiał. No i właśnie dlatego też teraz jest tak niska temperatura, bo on sobie chce trochę dojrzewać. A ja go znowu tutaj przerzucam, żeby go podpędzić, bo mamy tutaj dużo trawy. Widzę, że tutaj już teraz, czy, czym niższa partia, tym więcej, e, tym mniej nawilżenia, jest bardziej sucho. Chociaż też zależy gdzie, bo tutaj z kolei z boku widzę, że jest całkiem mokro. No i widzicie, ta sama pryzma, a część jest bardzo sucha, a część jest bardzo mokra. W związku z czym właśnie tak e, zachęcam Was do przerzucania, bo możecie sobie to kontrolować, mieszać te bardziej e, mokre części z tymi bardziej e, suchymi i wtedy e, będzie się więcej, będzie się ta wilgoć bardziej rozkładała na całość pryzmy, a nie tylko na poszczególne miejsca. No i teraz widzicie troszeczkę z innej perspektywy. E, już duża część jest wypełniona tej komory, a tak naprawdę nie jest jeszcze wszystko przerzucone. Tego materiału zawsze jest nieco więcej, kiedy się go tak przerzuca, ale to dobrze, bo właśnie się dzięki temu napowietrza.
To jest dla mnie dobry sposób na poruszanie się. Mam pracę siedzącą, w związku z czym jest dla mnie dużo korzystniej. Troszkę na weekend i w poniedziałki się na działce poruszać. O, zobaczcie, tutaj jest znowu taka bardziej mokra część. Staram się właśnie tą mokrą część dawać do środka, a tą bardziej suchą e, na zewnątrz. I to nie mówię tylko tego, co było na wierzchu, bo to, co było na wierzchu pryzmy, poszło do środka, ale teraz to, co jest ze środka, daję w ten sposób, ponieważ jest duża szansa, że będzie padać. I zależy mi na tym, żeby tą suchą część pryzmy zostawić właśnie na wierzchu, aby się właśnie naturalnie przez deszcz, w trakcie deszczu podlało. Dużo tych gałązek. Będzie pewnie dobrze później ten kompost jeszcze przesiać, chociaż też zależy, do czego będzie używany. Ja przesiewam wtedy, kiedy naprawdę już jest dużo gałęzi, albo wtedy, kiedy potrzebuję go do siania. Jeżeli potrzebuję go na przykład, gdybym miała, nie wiem, sadzić sadzonki typu dynie, typu cukinie, to w ogóle bym się nie bawiła w przesiewanie kompostu. No ale jeżeli będziemy tutaj, jeżeli będziemy yy, chcieli właśnie siać, no to takie gałązki będą nam skutecznie utrudniać sianie. No i wtedy warto byłoby, żeby ten kompost był jak najbardziej sypki, drobny, bez takich gałązek. No i wtedy możecie sobie faktycznie wziąć sito i poprzesiewać taką pryzmę. <clears throat> Także tak to u mnie wygląda. Jestem bardzo ciekawa, jak u Was wyglądają kompostowniki o tej porze. Jest to doskonały czas, żeby mieć swój własny kompost. Jest dobra temperatura na zewnątrz, jest też tak w miarę deszczowo. Nie wiem też, w jakich rejonach Polski jesteście, ale tutaj w Małopolsce deszczu może nie, że nie brakuje, bo akurat jestem w takim rejonie, gdzie nie jest jakoś bardzo ulewnie, ale właśnie tak umiarkowanie, więc czekam na rozwój roślin i na dobre kompostowanie tej pryzmy. Dobrze, zaraz Wam też pokażę to całe ujęcie z innej perspektywy, ale jestem ciekawa, czy w ogóle podoba Wam się tego typu e, nagrywanie, czyli w trakcie po prostu przerzucania, taka luźna pogadanka o kompoście. Czy wolicie jakieś stricte krótkie, zwarte treści, bardziej tak powiedzmy w cudzysłowie na sucho.
to dajcie mi znać w komentarzu, ponieważ ja ten kanał tworzę z myślą o Was. O Was, dla Was, oczywiście dla siebie też, bo dla mnie to jest swego rodzaju taka kronika tego, co wydarzyło się u mnie na tej pryzmie, przepraszam, na tym pryzmie, w tym ogrodzie. Już y, blisko pięć lat, jak jestem na tym, y, na tej działce, jak y, uprawiam na tej działce. Y, I powiem Wam, że bardzo dużo się wydarzyło. Też jestem ciekawa, czy w ogóle interesuje Was, jak ten mój ogród wygląda, czy bardziej kwestia właśnie kompostu, może właśnie obornika, może jakichś innych materiałów. Czy macie w jakimś temacie niedosyt? Coś Was nurtuje, coś byście chcieli zobaczyć, to dajcie mi znać, bo chętnie odpowiem, jeżeli będę wiedzieć. A jeżeli nie, to może spróbuję zrobić jakieś testy. Czy to jakichś materiałów, czy to właśnie no, cokolwiek tam Wam przyjdzie do głowy. Bo właśnie, tak jak już powiedziałam, raz, że tworzę ten kanał dla siebie, żeby mieć taką kronikę. Dwa, co dwie głowy to nie jedna. A jeszcze jak jest tyle głów za monitorem, za ekranem, no to tym bardziej lepiej, bo dzięki Wam wprowadziłam całkiem fajne rozwiązania do mojego ogrodu. Sama nie byłabym w stanie tego wszystkiego wymyśleć, dlatego że jestem wizażystką, jestem stylistką paznokci, a nie ogrodnikiem. No i po prostu ja się wszystkiego cały czas uczę. Kompost jest akurat moim, można powiedzieć, konikiem, ze względu na to, że po prostu go lubię i przerabiam dosłownie, rzecz, rzecz biorąc, na tony. Natomiast nie jestem tutaj stricte wykształcona w tym kierunku, chociaż też jako dziecko pomagałam w gospodarstwie moich dziadków, więc niejako mam to we krwi. Zawsze lubiłam chodzić do pola, zawsze lubiłam zajmować się zwierzętami i tak mi zostało. Teraz czasu niestety na zwierzątka brak, ale ogród jak najbardziej to jest coś, co mnie interesuje i co zamierzam jeszcze długo, póki zdrowie i możliwości będą, to będę uprawiać. Dobrze, no, jestem ciekawa właśnie waszych, waszych pytań, waszych spostrzeżeń co do kompostu, co do mojego kanału, czy, czy może chcielibyście coś na nim jeszcze zobaczyć, albo coś Was denerwuje. To też jak najbardziej jestem ciekawa. Dajcie mi znać, a ja Wam coś pokażę. Żeby nie było tylko takie przerzucanie na pusto i nic więcej się nie działo, to zobaczcie. Już wam tutaj ściągnę ze statywu. Tyle już jest przerzuconego materiału, a jeszcze dosyć sporo zostało.
E, za niedługo nagram Wam informację o tym, ile jest stopni Celsjusza w tej pryzmie. No bo jak widzicie, tu już nam się te pryzmy przybliżyły do siebie. No i tu będzie trochę problem, bo kiedy ta pryzma będzie gotowa pierwsza, to ja nie będę mieć miejsca, a przecież nie będę tą pryzmę przerzucać do tej komory, bo bym chyba się wykończyła. Więc będę kombinować co dalej. Może po prostu wszystkie trzy przerzucę naraz. Może być też tak, że po prostu sobie te dwie pryzmy połączę, bo ta jest troszeczkę innego rodzaju, ta jest z trocinami, a ta tutaj bardziej zrębka i trawa. Także na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.